Witaj w serwisie Caremedis. Dzisiaj omówię temat rehabilitacji seniora na basenie. Basen jest naturalnym środowiskiem do prowadzenia ćwiczeń rehabilitacyjnych. Woda wpływa na rozluźnienie mięśni, a jednocześnie powoduje opór, który pozwala na wzmocnienie określonych grup mięśniowych przy odpowiednim do, przy odpowiednio dobranych ćwiczeniach. Ze względu na swoje właściwości fizyczne, środowisko wodne stanowi odpowiednie narzędzie w rehabilitacji różnych schorzeń i dysfunkcji psychofizycznych. Woda zapewnia odciążenie stawów przy równoczesnej pracy oporowej dla wybranych grup mięśniowych. Dzięki temu osoby, które nie poruszają się samodzielnie, mogą to zrobić bez żadnej pomocy. Woda znakomicie ułatwia różne rodzaje ćwiczeń, od siłowych, wytrzymałościowych, przez rozciągające, normalizujące napięcie mięśni, koordynacyjne, aż po oddechowe i relaksacyjne. Ćwiczenia wykonywane w basenie nie przeciążają ścięgien, stawów ani mięśni, powodują wzmocnienie gorsetu mięśniowego, co pozytywnie wpływa na zmniejszenie bólów kręgosłupa. Dużą rolę odgrywa tu także ciśnienie hydrostatyczne, które powoduje, że woda naciska na mięśnie, a tym samym je rozluźnia. Rehabilitacja w wodzie to doskonały sposób na skrócenie czasu leczenia, przyspieszenie powrotu do pełnej sprawności, przy okazji odchudzając swoje ciało oraz wzmacniając mięśnie. Ćwiczenia w wodzie powodują dziesięciokrotne odciążenia naszego organizmu, dzięki temu jesteśmy lżejsi, a to powoduje, że nasz organizm może w pełni wykonywać większość ruchów. Trening w basenie dla seniora jest nie tylko bezpieczną, ale także niezwykle skuteczną formą ruchu. Osoby starsze powinny starać się utrzymywać organizm w dobrej kondycji, co pomoże im w zapobieganiu chorób wieku podeszłego i ograniczeniu procesów starzenia. Pływanie na basenie to idealny rodzaj wysiłku dla niemal każdego seniora, jednak nie będzie ono polecane dla osób, które mają aktywne uszkodzenia ciała i rany powierzchniowe. Powinny na nie uważać także osoby starsze, które boją się wody, ponieważ może to negatywnie wpłynąć na ich bezpieczeństwo. Przeciwwskazaniami do pływania dla seniorów będą także infekcje, przewlekłe choroby oskrzeli, cukrzyca, tracheotomia, brak kontroli nad czynnościami fizjologicznymi oraz niektóre wady wrodzone układu ruchu. Do innych przeciwwskazań należą stany po przebyciu infekcji wirus, wirusowej lub bakteryjnej, takich jak grypa, zapalenie płuc, gruźlica, odra lub zapalenie zatok, czy w ostatnich czasach nawet COVID dziewiętnaście, w których organizm jest osłabiony i nie pracuje w pełni wydajnie. Aktywność w wodzie wykluczają również stany po operacjach i zabiegach wymagające rekonwalescencji. Obecnie dostępnych jest wiele rodzajów treningów w basenie, ale nie wszystkie będą odpowiednie dla osób starszych. To, co poleca się seniorom, to między innymi pływanie zdrowotne, które jest polecane dla osób, które chcą wyleczyć schorzenia układu psychoruchowego oraz ruchowego za pośrednictwem wody. Aqua aerobik, czyli trening skupiający się na ćwiczeniach aerobowych w wodzie. Aqua walking, charakteryzujący się zmiennym tempem treningowym i polega na chodzeniu w wodzie w określonym tempie i w ustalonych pozycjach. Aqua yoga to joga w wodzie z dodatkowym użyciem sprzętu dostępnego na basenie. I Aqua Aerobic Senior to aerobik taki przygotowywany, przygotowany specjalnie dla seniorów. Ćwiczenia dla osób starszych na basenie są wskazane w przypadku sztywności stawów, występującej między innymi w chorobie zwyrodnieniowej lub reumatyzmie i porusza się płynniej. Dzięki temu seniorzy mogą w pełni realizować trening w wodzie poprzez wykonywanie złożonych ruchów o dużym zakresie ruchomości. Warto też wspomnieć, że woda nie generuje wstrząsów, przez co stawy są odciążone. Gimnastyka w wodzie dla seniorów sprawdzi się także w przypadku bólów kręgosłupa. Woda wywiera delikatny ucisk na ciało, niejako je masując. Tym samym rozluźnia mięśnie spięte od przeciążeń czy przyjmowania nieprawidłowej postawy. Z zajęć na basenie mogą skorzystać też seniorzy po urazach ortopedycznych lub operacjach, na przykład po wszczepieniu endoprotezy kolana, jednak dopiero po konsultacji z ortopedą i fizjoterapeutą. Regularne ćwiczenia w wodzie dla osób starszych pomogą również w nadwadze lub otyłości. Godzina aktywności wodnej pozwala spalić nawet kilkaset kalorii, a leczenie w przypadku silnego stresu lub problemów ze snem pozwoli odstawić leki nasenne lub po prostu ułatwi zasypianie. Dziękuję za obejrzenie wideo na temat rehabilitacji seniora na basenie i zapraszam do dalszej edukacji.